Christine Paul-Podlasky, właściwie Krystyna Podleska, urodzona w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym w Londynie. Aktorka filmowa, teatralna i telewizyjna. Poza aktorstwem zajmuje się tłumaczeniem sztuk z języka angielskiego na polski. Uczęszczała do szkoły baletowej Royal Ballet White Lodge, której nie ukończyła. Jest absolwentką Webber Douglas Academy of Dramatic Art w Londynie, którą ukończyła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym. Jej pierwszym mężem był polski szermierz i zdobywca srebrnego medalu na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio Janusz Różycki, z którym rozwiodła się po siedmiu latach małżeństwa. Kolejnym, drugim mężem był dyrygent Jacek Kasprzyk, z którym rozwiodła się po pięciu latach. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku jest żoną aktora i reżysera Janusza Szydłowskiego, którego poznała dziesięć lat wcześniej. Janusz Zakrzeński, urodzony w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego w Przededworzu, aktor teatralny i filmowy, a także pedagog. Studiował w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej w Krakowie, którą ukończył w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Pod koniec życia często odtwarzał, między innymi na uroczystościach rocznicowych, postać marszałka Józefa Piłsudskiego. Był żonaty z Barbarą z domu Polej, urodzoną w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, a zmarłą w dwa tysiące czternastym, z którą miał syna Marcina. Janusz zginął dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego w katastrofie polskiego samolotu w Smoleńsku, w drodze na obchody siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej. dwudziestego pierwszego kwietnia został pochowany na cmentarzu Powązkowskim. Miał siedemdziesiąt cztery lata. Marek Siudym, urodzony w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego w Łodzi. Aktor teatralny, filmowy i kabaretowy. Zdał egzaminy do Państwowej Wyższej Szkoły Sztuk Plastycznych w Łodzi, ale nie został przyjęty ze względu na zbyt słabe wyniki na maturze. Po odbyciu zasadniczej służby wojskowej zdał egzaminy do Państwowej Wyższej Szkoły Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie, którą ukończył w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym. Aktor był trzykrotnie żonaty. Z pierwszego małżeństwa ma córkę Agnieszkę. Drugą żoną aktora była Joanna Siudym, z którą ma syna Tadeusza. Bronisław Pawlik, urodzony w styczniu tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego w Krakowie. Aktor teatralny, filmowy i radiowy. Podczas drugiej wojny światowej był robotnikiem kolejowym. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym ukończył krakowskie studio dramatyczne Iwona Galla. Był żonaty z aktorką Anielą Świderską, zmarłą w styczniu tego roku, którą poznał w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym.
Owocem tego małżeństwa jest córka. Wybitny aktor zmarł na raka żołądka. Został pochowany na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie szóstego maja dwa tysiące drugiego. Miał siedemdziesiąt sześć lat. Krzysztof Kowalewski, urodzony dwudziestego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego w Warszawie. Aktor filmowy, telewizyjny, teatralny, kabaretowy i radiowy. Na filmowym ekranie zadebiutował w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym w filmie Aleksandra Forda Krzyżacy. Wystąpił w około stu dwudziestu filmach i serialach telewizyjnych. Zagrał ponad tysiąc ról w Teatrze Polskiego Radia. Przez wiele lat był wykładowcą w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. Po raz pierwszy ożenił się w latach sześćdziesiątych z kubańską tancerką Vivian Rodriguez, z którą rozwiódł się po trzech latach i jej wyjeździe do Paryża. Z tego związku miał syna Wiktora. Przez wiele lat był związany z aktorką Ewą Wiśniewską, laureatką Orła za najlepszą drugoplanową rolę kobiecą w filmie Ogniem i Mieczem. Od dwa tysiące drugiego do śmierci był mężem aktorki Agnieszki Suchory, laureatki Orła za drugoplanową rolę kobiecą w filmie Cicha Noc, z którą miał córkę Gabrielę urodzoną w dwutysięcznym roku. Aktor zmarł szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dziewiętnastego marca po mszy świętej w kościele świętego brata Alberta i świętego Andrzeja Apostoła został pochowany na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie. Miał osiemdziesiąt trzy lata. Zofia Czerwińska, urodzona w marcu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego w Poznaniu. Aktorka teatralna, filmowa i telewizyjna. Po ukończeniu P W S T w Krakowie pod koniec tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego zadebiutowała na scenie. Jej pierwszym mężem był Leszek, którego poślubiła w wieku dwudziestu dwóch lat. Drugim mężem był Paweł, jednak rozstanie nastąpiło wskutek jego wyjazdu do Danii. W dwa tysiące dziesiątym aktorkę można było zobaczyć w towarzystwie dziennikarza i dokumentalisty Mariana Kutiaka. Zofia zmarła po operacji kręgosłupa nad ranem trzynastego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tydzień później została pochowana na cmentarzu komunalnym Północnym w Warszawie. Miała osiemdziesiąt pięć lat. Jerzy Turek, urodzony w styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego w Tchórzowej. Aktor teatralny i filmowy. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym ukończył studia na Akademii Teatralnej imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. W swoim życiu związany był głównie z teatrami warszawskimi. Swoją żonę Bolesławę poznał przed maturą. Przez obowiązki zawodowe na własny ślub spóźnili się czterdzieści pięć minut. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku na świat przyszli ich dwaj synowie bliźnięta, Piotr i Paweł. Jerzy Turek w lipcu dwa tysiące dziewiątego przeszedł udar mózgu. Zmarł czternastego lutego rok później w wieku siedemdziesięciu sześciu lat. Został pochowany w Kobyłce koło Warszawy.
Jerzy Bończak, urodzony w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego w Bieżuniu, aktor teatralny, filmowy i telewizyjny, reżyser teatralny, sporadycznie użycza głosu w dubbingu, absolwent P W S T w Warszawie, którą ukończył w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa występował na deskach Teatru imienia Stefana Jaracza w Olsztynie oraz w warszawskich teatrach Rozmaitości, Nowym i Kwadrat. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku jest w związku małżeńskim z Ewą. Mają dwoje dzieci, Piotra i Annę. Barbara Burska, urodzona w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego w Warszawie, aktorka filmowa i teatralna, związana była głównie z teatrami warszawskimi, Ludowym, Narodowym, Na Woli i Kwadrat. Znana także z seriali Trzynasty Posterunek, Stawka większa niż życie czy zero siedem Zgłoś się. Jej pierwszym mężem był aktor Karol Strasburger. Małżeństwo to zakończyło się rozwodem. Drugim mężem aktorki był lekarz Jan Rajski, zmarły w dwa tysiące piętnastym roku, którego aktorka poznała na korcie tenisowym. Byli razem ponad trzydzieści pięć lat. Stanisław Mikulski, urodzony w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego w Łodzi, aktor teatralny i filmowy, związany z warszawskimi teatrami, trzykrotnie żonaty. Jego pierwszą żoną była Wanda, mieli syna Piotra, drugą Jadwiga Rutkiewicz, mieli bliźniaków Grzegorza i Bartłomieja. Trzecią żoną Stanisława była muzykolog Małgorzata Błoch-Wiśniewska, z którą wspólnie wychowywali córkę Wiśniewskiej z poprzedniego małżeństwa. Aktor zmarł dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące czternastego w wyniku choroby nowotworowej. Został pochowany w Alei Zasłużonych na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie. Miał osiemdziesiąt pięć lat.